Witam serdecznie. Dziś postanowiłam skończyć jajko, które zaczęłam kilka dni temu, gdyż jak wiadomo, nasze myśli w ostatnim czasie wszystkich skoncentrowane są na innych sprawach, ale w końcu jakoś postanowiłam wrócić do zaczętej ozdoby sprzed kilku dni. Jajko plastikowe, nie maluję, tylko od razu bezpośrednio na niego naklejam wcześniej przygotowane wyciski z formy silikonowej. Foremka bardzo płytka, dlatego użyłam tu pasty takiej bardzo lekkiej firmy Stamperia. Przygotowane elementy na plastikowym jajku naklejam klejem ekspresowym Pentaru. Wyciski z foremki są takie bardzo delikatne. Jeśli ktoś śledzi moje filmy, to w okresie przedświątecznym, bożonarodzeniowym też z tej foremki w podobny sposób stworzyłam bombkę medalion. Więc tu po raz kolejny tą foremkę możemy użyć do różnych, różnych tematów. Po naklejeniu elementów całość przy użyciu malutkiego, tego najmniejszego dwucentymetrowego pędzelka nakładam farbę akrylową, taka właściwie biel, taka troszeczkę złamana. A następnie dla troszkę takiego podkolorowania, urozmaicenia tych elementów z serwetki wycięłam takie delikatne kwiatki wiosenne. Zastanawiam się, tak kombinuję, które tutaj najlepiej będą pasowały i zdecydowałam się na te beżowo-żółte. Serwetkę rozdzielam. No i postanowiłam sobie to jakoś tak rozplanować między tymi wyciskami. Naklejam serwetkę. Niewielkie elementy, więc tutaj można wkomponować między wcześniej przyklejone elementy z formy silikonowej.
Całość, żeby tak ożywić te wyciski, używam takiej pasty Pentaru. Ona ma bardzo dużą ilość takiego pigmentu, właściwie brokatu można powiedzieć. Delikatnie nakładając pędzlem gąbkowym na te wypukłości, zresztą też miejscami na tą gładką część mojego jajka, tak pędzelkiem delikatnie tapuję takim półsuchym pędzlem gąbkowym, niejako wcieram w całe jajko, a przede wszystkim właśnie w te elementy wypukłe. Dzięki temu nadaję tej bombce taki bardziej barokowy, można powiedzieć, styl. Wcześniej również na biało pomalowałam sobie podstawkę pod jajko. Teraz również tym pędzlem gąbkowym delikatnie krawędzie, też tą pastą metaliczną ozdabiam. Następnie jeszcze przecieram papierem ściernym i tak oto prezentuje się bombka na tym wysokim stojaczku drewnianym, na tej podstawce. Całość zabezpieczę sprayem połysku, po to ta dziurka była zostawiona, aby nam łatwo się polakierowało to jajko. Wszystkie produkty, które użyłam tutaj w tym filmie, dostępne są na naszej stronie www.drewlandia.com.pl. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nasze filmy. Do usłyszenia.